Metal-Fach Sokółka wita Państwa na targach w Ostródzie. Za mną maszyna, którą pierwszy raz widzą klienci, prasa zmiennokomorowa Z pięćset czternaście. Jest to odpowiedź Metal-Fachu na działania konkurencji, a przede wszystkim na potrzeby rolników związane ze swoją produkcją i z tempem i wydajnością pracy. Maszyna, y, absolutnie nowoczesna, z nowymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o kwestię podbieracza, możliwości płynnej regulacji wielkości beli, która pozwala na to, żeby dostosować wielkość beli do wilgotności materiału, który mamy, możliwości środków transportowych. Myślimy, że to właśnie w prasach zmiennokomorowych, e, jest najbliższa przyszłość, e, polskiego rolnictwa, jeżeli chodzi o ten system konserwacji pasz, e, i słomy. Metal-Fach Sokółka dostosowuje swoje maszyny do nowoczesnych technologii uprawy ziemi. Przed Państwem brona talerzowa krótka U siedemset dziesięć szerokości sześciu metrów. Występuje ona w odmianach cztero i pół metrowej i siedmiometrowej. Brona, która pozwala, jako jedna z niewielu polskich producentów, na ultrapłytką uprawę w pierwszym zabiegu po ściernisku, uprawę do czterech centymetrów przy prędkości jazdy piętnaście kilometrów na godzinę, nie powodując utraty zadanej prędkości i zadanej głębokości pracy ścierniskowej. Ta sama brona talerzowa przy drugim zabiegu, który jak wiemy z reguły prowadzimy na około siedem centymetrów, pozwala na tej głębokości na stuprocentowe podcięcie resztek pożniwnych.